A że tak, z tym przeciwnikiem nie musicie walczyć, ale ja osobiście polecam. Dlaczego? Bo on zawsze po sobie zostawia sprintującą bombę, która no jest całkiem dobrym e, przedmiotem e, do ataku, który służy do ataku i też może on zabrać, zabrać się całkiem dużo zdrowia, więc no na pewno polecam e, się w to wyposażyć. I to, i to był właśnie atak sokami trawiennymi, widzicie, dwadzieścia cztery punkty zdrowia, czyli całkiem dużo. No jak mówię, najgorzej jest wtedy, kiedy ten cały szlam was uśpi, wtedy no naprawdę możecie solidnie oberwać i nie możecie z tym nic zrobić. Ale jednak ten szlam został, no przeze mnie całkiem, całkiem łatwo pokonany. Ma całkiem też du- dużo doświadczenia. Jak mówię, w prezencie otrzymamy sprintującą bombę, jak mówię, naprawdę świetny przedmiot. Naprawdę polecam jednak e, dla tego przedmiotu walczyć się z tym oto szlamem. Ale mam pełny plecak i muszę się czegoś pozbyć. A tylko czego tak myślę? Mam dwie, mam dwa zgniłe... Mam dwie zgniłe butelki mleka, a czy dwie z, dwie butelki, dwie butelki zgniłego mleka. Przecież butelka nie może być zgniła, tak jak na mój gust. Więc czego by się tu pozbyć? Może jednak wezmę jedną z tych miętek, wyrzucę, bo nie będzie ona aż tak przydatna. Wiecie, może jednak mięta. Albo czekaj, nie zobaczę ile mam tych mięt, bo nie jestem pewien. Eee... Chcę zobaczyć, co ja mam u siebie w plecaku. Mam, czekaj, mam bombę błyskawiczną, mam dwa kawałki mięsa, biegająca, grzyb, mięta, dwa, dwie butelki mleka, mięso, ser i dwie eklerki. Um, może jednak wyrzucę grzyba? On będzie raczej mniej przydatny niż, niż taka miętka. Tam ewentualnie może się ta mięta jeszcze może przydać, więc osobiście wolę tutaj wyrzucić grzyba. Okej, tu już byłem. I tak, pewnie tamtego ducha, tego pianistę pamiętacie, że tam śpiewał coś tam, że, że nie przyczepiaj w tym pokoju żadnych ściennych, ściennych szybek, coś takiego. I to jest taka naprawdę taki całkiem ciekawy sposób na taką poradę, że co ma dalej gracz robić. Widzicie, to jest takie miejsce na ścianie, gdzie Duster może takie zszywki e, tutaj po, takie jakby postawić, może tutaj je wbić w tą ścianę. I oczywiście z nich stworzyć kolejną drabinę. Więc no na pewno ciekawy sposób na takie dawanie porady graczowi, że duch śpiewa i niby mówi, że nie rób tego, jednak trzeba to robić, nie wiem. O, to jest jakiś duch? Hej, to jest przecież zgniła eklerka, którą masz. Proszę, wymień się za to suszone mięso. Jasne, to jest normalnie, normalnie to jest wymiana życia. Naprawdę wielkie dzięki, panie przyjazny duchu. Jeżeli znajdziesz więcej e, zgniłych ekler, eklerek, to przyjedź się tutaj. Ja naprawdę, no aż czekam na więcej. Okej, tyle od niego, teraz może wyjdę, bo mam tych ekle-, ekle-, eklerek więcej. Widzicie, te, teraz e, dam mu tę drugą, jeszcze drugi, drugi kawałek mięsa.
Ile mam tego mięsa w ogóle już u siebie? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć! Naprawdę jestem w świetnej sytuacji, skoro mamy już aż, aż pięć, aż pięć suszonego mięsa. To jest naprawdę dobra wiadomość, wręcz świetna wiadomość. Na pewno takie mięso mi, no, zwiększy szanse na przetrwanie w tym zamku. Okej, tutaj mamy jeszcze dwa prezenty. W tym mamy bransoletę wodnika, ale muszę wyrzucić, wyrzucić, wyrzucić swoją bransoletę barana, żeby się w tą tutaj móc wyposażyć. Okej, wyrzucony. Teraz biorę. I się szybko wyposażam. Tak, to mamy defensywę taką o pięć pod-, podniesioną. A jak pamiętam, bransoleta barana podnosi defensywę o trzy, więc tak ogólnie, żeby się tak od razu zmienili bransoletę barana na wodnika, to by wasza defensywa się podniosła o dwa. Tak czy siak. Więc tyle jest tutaj. Tak, tam był jeszcze drugi prezent. Tam, znaczy tam był jeszcze drugi prezent, ale go nie otwierajcie, bo tam jest duch, który u was też wywoła, wywoła mdłości. Tak wam, tak was z góry ostrzegam. Okej, teraz tutaj widzimy jakąś taką dziurę i... Hmm. Liniowy wąż wychodzi nam z kieszeni. Pff, no kumacie, mieliśmy węża w kieszeni, on teraz wychodzi, jest liniowym wężem i go u-, teraz użyjemy. Pff, ja nie mogę. Chyba to jest praca dla mnie. Przyczep mnie do tej świecy. No dalej, nie martw się o mnie. Tak, oto co musimy zrobić, tu, tu, musimy do tej świecy tutaj tego węża, jakby musimy go do tej świe-, świecy przymocować. I tu mamy, oho, kolejny przeciwnik, jest to dywanowy potwór. Jak pamiętam, on ma ruch pikę i wzrost ofensywy alfa, czyli on sobie tą ofensywę może podnieść. No też do jego muzyki się, no, niełatwo robi kombosy, to jest ta, ta sama muzyka właściwie co, jak, którą, którą miał w swoim tle, e, P S Zombie. Ale ogólnie ten przeciwnik, nie bym, ja bym się osobiście nim szczególnie nie martwił, nie jest on szczególnie groźny. I nawet nie będę nic robił szczególnego, tylko po prostu z nim zawalczę, tam jakieś kombosy może wykręcę. O, tylko dwa uderzenia. Mamy z tą, e, wspomnianą ofensywę alfa. W ogóle teraz nie mogę tych kombosów zrobić. Wow, naprawdę teraz mi kiepsko z tym idzie. Pff, maksymalnie dwa kombosy, znaczy dwukrotny kombos był, dwa uderzenia, to kurczę, naprawdę by mi poszło fatalnie. No widzicie, jak trudno, jak, jak jednak trudno do tej muzyki się robi kombosy, no tutaj byliście tego świadkami po prostu. Okej, teraz, e, coś na pewno muszę zjeść, bo no od tego, mm, potwora trochę jednak znacznie oberwałem. A to jest jakiś duch? Wiem, że jesteś raczej silny, ale tamta... A tamta zbroja wewnątrz tego pokoju też nie jest popychadłem. Mówię, że jest, no mam na myśli, że on jest tutaj niezwykle silny. Jeżeli jesteś, jeżeli myślisz, że, że zdołasz podołać wyzwaniu, to się, to się ruszę z drogi. Zwykłe przedmioty, mistyczne złote narzędzia złodzieja. Używaj tego chcesz, żeby sklinklankować, bombagować tego gościa, coś takiego.
Tak, ten duch nas ostrzega przed kolejnym przeciwnikiem, który tutaj będzie w tym pomieszczeniu. Tu jeszcze szybko wejdę i wezmę ten prezencik z lewej. Tu mamy co? No mamy e, wytrzymałe buty, które są e, lepszą bronią dla Dustera. Widzicie, jest e, podniesienie ofensywy o sześć, więc się na pewno w to e, polecam wyposażyć. E, zwykłe buty już wyrzucę, bo one nam się już nie przydadzą. E, buty są bronią tylko dla Dustera, nikt inny z tych, e, z tej broni, z butów nie może w tej grze korzystać, więc nie ma co oszczędzać. Okej, teraz najpierw może pokażę walkę tutaj z tym przeciwnikiem. To jest miecz ducha. No miecz ducha oczywiście, jak, jak to miecz, no raczej on powinien być skupiony na ofensywie, on, on będzie mieć raczej dużą, dużą ofensywę i no jego, jego ataki no mogą trochę zaboleć, ale nie, niekoniecznie aż tak bardzo, więc osobiście bym się gościa szczególnie nie bał. To się odwrócił, widzicie, nie, nie wiem czemu ten miecz się śmieje w moim kierunku. Nie, nie wiem czy widzieliście, ale tam ten miecz się śmiał po prostu, miał taki uśmiech na dole i takie oczy tam e, na górze przy tej całej rękojeści, czy jak to się nazywa. Okej, tyle co do tego przeciwnika. Teraz tutaj jeszcze z drugiej strony mamy... Mamy tarczę ducha. No, która z kolei ma, no, całkiem dużo defensywy, więc teraz może na początku już tą defensywę u niej obniżę, tak dla pewności. Okej, trochę obniżona. Teraz może użyję, tak myślę, średniego żółczka, żeby tego przeciwnika e, odwrócić do nas plecami. A czy nie wiem, czy tarcza ma plecy, ale wiecie, o co mi biega. No, jest odwrócona. Teraz e, kolejka gratis dla nas. A, to mi wcale się... To mi wcale nie zrobiło dużo. Więc może to powtórzę? Okej, udało się znowu gościa odwrócić. No, całkiem uda- udana taktyka na tego przeciwnika. Całkiem się tutaj mi udało. Tak, to będzie jeszcze tak e, e, zbroja... E, zbroja ducha, ale z nią samą już nie będę walczył, bo już z tym przeciw- z przeciwnikiem w końcu walczyliśmy. Nie będę tego pokazywał po raz drugi. A teraz tak, wyjdę z tego pokoju, wrócę się. I teraz wejdę, w, w, tak, wejdę w, teraz w zbroję i do niej, do tej walki się dołączą właśnie i tarcza, i miecz. I stąd, i tak, i z tej całej kombinacji tych trzech e, przeciwników powstaje duch rycerza. Tak, to jest duch rycerza. I on ma też, jak pamiętam, całkiem dużo zdrowia, całkiem dużo defensywy, całkiem dużo ofensywy. Nie, no, no rzeczywiście, jak tamten duch mówił, no nie jest on raczej popychadłem, raczej do niego tak podchodźcie dosyć ostrożnie. A więc co ja tutaj zrobię? Może użyję na niego, nie pamiętam jego słabości, ale może użyję e, żuczka najpierw, żeby go odwrócić. O, nie udało się niestety. No, trochę to bolało, jak mówię, jednak całe szczęście mam przy sobie dużo przedmiotów, które by mnie uzdrowiły. Teraz może właśnie zjem trochę mięsa.
O, właśnie widzieliście, że ten e, rycerz próbował tak wygo- wyglądać fajnie i właśnie na tym e, kolejkę, na to kolejkę stracił, więc e, to nam kompletnie nic nie robi. Okej, więc co zrobię? Może u- jednak użyję e, starszej maski, żeby może... Tak, użyję starszej maski, żeby u niego obniżyć e, ofensywę. Co to znaczy, że nie działa? Jejku, gro. No przynajmniej ten też nic nie zrobił, więc może jednak użyję tej maski po raz kolejny. Nie działa, nie wiem czemu. Dobra, jak tam chcecie, użyję po prostu swoich kombosów. O, zupełnie zbyt wcześnie. O, właśnie dlatego, kurczę, chcę jednak użyć, kurczę, tej maski, a kurczę, nie mogę z tym nic zrobić. No, w, w końcu, o, aż, o, aż o trzynaście punktów, czyli całkiem dużo się tam... E... No, o dużo punktów się ta defensywa obniżyła, to na pewno mi pomoże w tej walce, ale jeszcze użyję kijka. Okej, udało się, też defensywa obniżona. Ale znowu się muszę leczyć, kurczę, widzicie, jednak no on trochę, no od niego obrywam całkiem znacząco. Więc mi się znowu tutaj przyda trochę mięsa, trochę może czegoś innego. Eee, może combo spróbuję. No, jest combo. Jak pamiętam, ten przeciwnik ma, maks-, ma, czy ma on dwieście punktów zdrowia. Dokładnie dwieście. Więc no, w związku z tym powinno być łatwo tak przewidzieć, kiedy on po prostu już powinien paść. Znowu muszę kurczę jeść, widzicie, jednak no on, no trochę od niego całkiem obrywam i... Osobiście, wiecie, to mi się jednak nie podoba. Duster kocha ser! Nie pamiętam, czy rycerz jest słaby na płacz, ale jeż-, jeżeli jest, to szkoda, że tego nie użyłem, bo na pewno by mi to oszczędziło mojego jedzenia. No ale dobra, już walka, już po niej, wygraliśmy. I Duster ma level czternasty. U stary, punkty zero osiem, u stary, ofensywa dwa, inteligencja jeden, szybkość o jeden. Hmm, całkiem niezły level up, jak mnie, jeżeli mnie zapytacie o zdanie. Też jak pamiętam, jest duża szansa, że ten przeciwnik może po sobie zostawić jogurt, który, jak mówię, was uzdrowi o osiemdziesiąt punktów zdrowia. No coś o, coś o czym też warto pamiętać. Okej, co to w ogóle mamy? Jakoś, jakaś, jakaś tabliczka? Szczerze, my wszyscy nie lubiliśmy tego ducha rycerza. On był twardogłowym draniem. Tak bardzo, że chciałem, chciałem, chciałem ci podziękować za to, że go pokonałeś. Dzięki! Niech słowo... Niech słowo podziękowań wyrazi coś tam mo-, moją wdzięczność, coś, coś takiego. Okej, naprzód i... Kim ona była? Hej, my jej jeszcze nie widzieliśmy. Jakaś nowa postać? Jeszcze więcej nowych postaci? To ciekawe, ale kto to był? Może się tego oczywiście, no, wkrótce przekonamy. Tylko, no, no jeszcze zapiszę grę. Ostrożnie i pozdrów na żabę, którą spotkasz. Poprzednia żaba cię pozdrawia, a ja idę naprzód. Ona w ogóle coś po sobie zostawiła. Tamta dziewczyna, jakiś się brelok.